Witamy po krótkiej przerwie. Tym razem naszymi gośćmi są ksiądz Daniel Narkun. Ksiądz Daniel Narkun jest wikarym parafii Świętego Piotra Apostoła w Solecznikach i organizatorem wyjazdu na Światowe Dni Młodzieży. Witam serdecznie.
Także witam.
Jest z nami też Artur Markiewicz, animator młodzieży w kościele Świętego Rafała Kalinowskiego w Niemierzu. Witam serdecznie. I witam serdecznie Łukasza Mikielewicza, harcerza i wolontariusza na Światowych Dniach Młodzieży. Witam serdecznie.
Dobry.
Dlaczego tak naprawdę warto wybrać się na Światowe Dni Młodzieży, księże Danielu?
Tak naprawdę warto z tego względu, że Światowe Dni Młodzieży to jest także nasze wyznanie wiary, szczególnie młodych ludzi, którzy wybierają się na Światowe Dni Młodzieży i to jest wartość najwyższa, którą możemy sami zabrać i w którą włączymy się z osobami także wyznającymi Jezusa Chrystusa.
Artur Markiewicz, który w Niemierzu organizuje grupę, która bardzo do serca wzięła, wzięła sobie słowa Światowych Dni Młodzieży, błogosławieni miłosierni, i spełnia uczynki miłosierdzia. Tak naprawdę co to są uczynki miłosierdzia i co znaczy, że wy je spełniacie?
Więc od jesieni próbujemy szykować się do Światowych Dni Młodzieży, bo właśnie do tego nawołują organizatorzy tych dni, by przyjazd do Krakowa nie był tylko taką wycieczką albo jakąś imprezą jednego, kilku dni, ale żeby było to takie przeżycie kulminacyjne takiej pielgrzymki, która trwa i będzie trwać po, po, tym, po tej uroczystości. Więc papież wola, byśmy byli miłosierni, byśmy uczyli się czynić uczynki miłości, bo te uczynki, które nam proponuje katechizm jako uczynki miłosierdzia, uczą nas po prostu kochać i być chrześcijan, chrześcijanami w praktyce.
Myślę, że możemy powiedzieć, że jednym z uczynków miłosierdzia jest byciem wolontariuszem podczas Światowych Dni Młodzieży. I tutaj z nami jest harcerz Łukasz Mikielewicz, który wybiera się na Światowe Dni Młodzieży i razem z drużyną harcerską, nie sam chyba tam jedziesz, będziesz wolontariuszem.
Na Dni Młodzieży jedziemy ze Związkiem Harcerstwa Polskiego na Litwie. Mamy swoją delegację, ale tak naprawdę dołączamy do Związku Harcerstwa Rzeczypospolitej.
Będziemy częścią ogromne, ogromnego, ogromnego zlotu harcerzy i po prostu będziemy robić wszystko, żeby ten zlot był dla pielgrzymów jak najlepszy, jak najbezpieczniejszy, jak najwygodniejszy i żeby zabrali stamtąd jak najwięcej.
Rozumiem, ale czy jesteście jakoś specjalnie do tego przygotowani, czy zwyczajnie jedziecie, jesteście harcerzami, więc macie jakieś przygotowanie i je zastosujecie już tam, będąc w Polsce?
Oczywiście tak już jest, jesteśmy harcerzami, mamy dość niezły bagaż już ze sobą, ale yy, przed Dniami Młodzieży przejdziemy naprawdę, naprawdę skomplikowa- skomplikowane kursy pierwszej pomocy. Będą to naprawdę poważne kursy, przyjadą do nas instruktorzy z Polski, później my pojedziemy do Polski się szkolić i naprawdę staniemy się kwalifikowanymi pomocni- pomocnikami tak w strefie medycznej, tak w sferze organizacyjnej, no, znaczy wszędzie, gdzie będzie potrzebna nasza pomoc.
Księże, czy możemy zaliczyć to do e, uczynków miłosierdzia?
Na pewno to jest miłość względem bliźniego i to wyraża się przez praktyczne zastosowanie wiary w swojej codzienności.
A teraz pytanie o takie organizacyjne sprawy. E, wiem, że ksiądz Zabiera e, jest jednym z organizatorów e, wyjazdu młodzieży e, z Litwy, aż stu pięćdziesięciu osób, które jedzie do Polski na Światowe Dni Młodzieży. I jak wygląda ta cała, ta cała organizacja tego wyjazdu z perspektywy księdza?
Ogółem zarejestrowałem grupę dwudziestego szóstego lipca ubiegłego roku, gdy papież Franciszek rejestrował się, później od razu zarejestrowałem i swoją grupę i dwudziestego siódmego już otrzymałem odpowiedź, że mamy e, przydzielone już miejsce, zarejestrowane, zarejestrowaną grupę i sto pięćdziesiąt osób, realnie ich nie miałem, ale musiałem zarejestrować tą grupę, a później zebrałem już od września rozpoczęliśmy rejestrację i także przyszykowanie duchowe według programu Deo Profil, który startował od grudnia, to według tamtego programu teraz szykujemy się duchowo.
A to było od razu sto pięćdziesiąt osób? A co znaczy ten program Deo Profil?
Deo Profil jest stworzony dla młodzieży, ponieważ przedtem jeszcze byli dwa programy, Czat ze Słowem oraz Serce dwa zero. I w różne sposoby ten Deo Profil, tak komentując jego albo streścić można w taki sposób, że jest włączenie do liturgii według znaku jakiegoś, na przykład węzły, i te węzły powiązane są z grzechami i każdy węzeł odwiązywaliśmy, wyznając także naszą wiarę, odnawiając przyrzeczenie Chrztu Świętego, czy wyrzekasz się tam szatana i tak dalej, i młoda osoba, stojąc naprzeciw ołtarza, rozwiązuje ten węzeł. To bardziej program taki integracyjny i także do tego programu wchodzi i koronka do Miłosierdzia Bożego, i adoracja, i inne rzeczy. To tak naprawdę um, można byłoby jego komentować i ogółem streścić jeszcze bardziej, ale mniej więcej w takim stylu jest.
Wiele osób martwi się trochę sytuacją w Europie, z tym, że wzrasta zagrożenie terroryzmem. Czy ma ksiądz jakieś takie, takie znaki od rodziców, którzy wysyłają swoje dzieci na Światowe Dni Młodzieży, którzy martwią się o to, czy na pewno będzie tam bezpiecznie?
Na początku, gdy tylko po, po atakach terrorystycznych we Francji miałem to pytanie od rodziców, natomiast stanowczo powiedziałem, że wyjeżdżamy i nie zważając na to, jaka jest sytuacja, chociaż niebezpieczeństwo jest na wysokim poziomie, ale niestety, tak jak i z księdzem Leszkiem, z, z księdzem Tomkiem w biłgorajskiej parafii on pracuje i tam, gdzie pojedziemy, to też rozmawialiśmy na ten temat i przyjeżdżał samochód naładowany drzewem. Mówi, o, te drzewa też mogą spaść na nas teraz i w tej chwili. Nie wiemy kiedy, w jaki sposób. Natomiast e, musimy świadczyć wiarą, wiarę swoją i Pan Jezus też w tej Ewangelii ośmiu błogosławieństw powiedział, że będą was prześladować. I w różny sposób, na różne sposoby jesteśmy prześladowani jako chrześcijanie i dzisiaj, i pod zagrożeniem jesteśmy zawsze. A Pan Jezus mówił, że i pozostajecie pod zagrożeniem, natomiast cieszcie się, ponieważ wielka nagroda was czeka w niebie. I dlatego te słowa muszą stać się żywymi w naszej codzienności. Musimy zrobić wszystko, żeby to bezpieczeństwo byłoby gwarantowane, natomiast też wewnątrz mieć tą wolność, że Pan Jezus, Bóg pokieruje. I w jaki sposób, kiedy, w jaki sposób odejdziemy z tego świata, to nie od nas zależy, a od Boga. Dlatego my musimy też odważnie świadczyć swoją wiarę, że nie mogą też fizyczne bodźce jakieś zastraszyć nas, ale musimy swoją wiarą zaświadczyć, że jesteśmy mocni i wierzymy w Jezusa Chrystusa, a On wyprowadzi nas na głębię swego miłosierdzia.
Arturze, a w waszej drużynie wy rozmawialiście o tym jakoś? Było to tematem waszych rozmów?
Właśnie, że po ostatnim ataku była taka rozmowa, kiedy pewna dziewczyna po prostu zapytała, co o tym myśleć. Więc próbowałem powiedzieć tak, że to, to w każdym wypadku to musi być osobista decyzja tego uczestnika, który powinien o tym porozmawiać ze swoimi bliskimi, bo nawet jeżeli nie myśleć o, o terroryzmie, to, to, to nie jest bardzo łatwy wyjazd i to nie jest, właśnie już jak mówiłem, zwykła wycieczka. Więc każdy musi naprawdę zrozumieć, jak, jakie są jego motywacje. Ja ufam w, w odważną młodzież. Myślę, że młodzi są właśnie dlatego młodzi, bo są odważni i y, jestem pewny, że, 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 że się odważą, że, że nie zostanę jeden. <laughs> I, bo, bo też to jest chrześcijaństwo, by, że, że pomimo ciemności, które mogą być przy nas, ufać, wierzyć w światło i, i, i nieść innym to światło. Więc jak my się nie będziemy bać, to, to, te, to też już jest świadectwo.
Tak naprawdę mamy też harcerzy, którzy będą tam wszystkiego pilnować i każde nawet otarcie gdzieś tam nadgarstka będzie pewnie fachowo, fachowo zabezpieczone i opatrzone. A harcerze, co harcerze na to, którzy tak naprawdę w dużej mierze dbają może nie tyle o, o, o ten taki porządek stricte państwowy, ale taki porządek już na polach, gdzie będzie mnóstwo ludzi. Czy wy też o tym rozmawiacie, czy, czy, czy też nie? Poddajecie się jakby temu, jak będzie?
Szczerze, dzisiaj właśnie rozmawiałem z, z harcerką jedną o tym i tak mówiliśmy o tym, że tak yy, na, na, na wpół poważnie i mówiliśmy, że oczywiście to jest możliwe, że coś się wy, wydarzy. No w końcu takie, takie skupisko to jest jednak tych terrorystów, to jest, jest ich tym celem, więc częściowo, nie wiem, to może jest nawet sprawa honoru coś tam zrobić, ale naszym, naszą sprawą jest yy, po prostu zachować tą, tą zimną krew i w ogóle sądzę, że każdy ma swoje, swoje jakieś kompetencje tam. Pielgrzym ma swoje kompetencje się modlić i oddać całego siebie modlitwie i obcowaniu. My jako wolontariusze mamy obowiąz- obowiązek po prostu być tam od, od rana do wieczora, po prostu być, służyć, pomagać, mm, robić wszystko, wszystko było bezpie- bezpieczne i, i wszystko było w porządku i zorganizowane. A na, a na skali jakiejś, bezpie- jakiegoś bezpieczeństwa antyterrorystycznego ktoś nad tym czuwa. Sądzę, że My po prostu ufajmy, że ktoś nad tym czuwa i wie, co robi. A jeśli coś się wydarzy, to my, wolontariusze, oczywiście mu-, musimy być na to gotowi, że to będzie, na, powiedzmy, nasze pole do popisu, pokazać, że my możemy przetrwać wszystko. Harcerz jest gotowy na wszystko. Właśnie czuwaj, mówimy ciągle, witając się, więc czuwamy i zobaczymy, jak tam będzie. Miejmy nadzieję, że niczego się nie, nie wydarzy.
Czy odczuwa ksiądz e, jakąś odnowienie e, duchowe e, wśród osób, które przygotowują się do tego wyjazdu, jeszcze tuż przed wyjazdem, jeszcze nic się jakby nie wydarzyło, chociaż tak naprawdę tam jest punkt kulminacyjny, a wydarza się cały czas. Czy już widać jakieś owoce tej pracy e, przygotowań?
Tak naprawdę ważny był element wejścia do grupy, do mojej grupy, to uczestnictwo na spotkaniach i zaangażowanie się w parafii, ponieważ nie organizowałem tylko wyjazdu do Krakowa albo do, na dni diecezji. Natomiast bardziej z tą myślą, żeby przyszykować młodzież i później po tym wyjeździe, żeby młodzież dalej kontynuowała swoją misję, młodzieżową misję w Kościele. I ten program, o którym wspominałem, Deoprofil, on nie kończy się w lipcu, on kończy się we wrześniu. Na ile pamiętam, to we wrześniu i on jest dalej kontynuacją i po, po spotkaniu z papieżem, po spotkaniu z młodzieżą w Krakowie.
Dziękujemy wszystkim za uwagę. Przypomnę tylko, że rozmawialiśmy wokół tematu Światowych Dni Młodzieży, które już w tym roku odbędą się w Krakowie i w wielu diecezji w Polsce, w wielu diecezjach w Polsce. Dziękuję moim gościom za przybycie do studio i do zobaczenia w studio po waszym powrocie.